Ojciec Wincenty Kruszyński. Stulecie jego odejścia do Pana, gdzie może tak dużo zrobić. Chciałam Ci dzisiaj, 4 sierpnia 2022 roku, powiedzieć o mojej wielkiej radości. Otrzymałam książkę Nabożeństwo do Najsłodszego Serca Jezusowego, wydaną w Poznaniu 150 lat temu. Jest to książka kardynała Ledochowskiego. W stulecie jego śmierci, pamiętam, nie pamiętano o nim w Poznaniu. Matka Boska sprawiła, że dzwoniłam do arcybiskupa 20 lipca 2002 roku do Gądeckiego i pytałam się, dlaczego nie ma nic o stuleciu. 29 lipca w tym roku, w 77. rocznicę święceń kapłańskich arcybiskupa Majdańskiego, byłam w katedrze Świętego Piotra i Pawła w Poznaniu, gdzie mój dziadek Stanisław Tomaszewski miał chrzest. Pamiętam, jak poznałam arcybiskupa Majdańskiego w 111. rocznicę śmierci świętego Ludwika Martin, taty świętej Tereski. Zadzwoniłam do Warszawy. Jak bardzo ucieszył się arcybiskup Majdański, bo przy jego święceniach kapłańskich 29 lipca w 1945 roku w Paryżu było 111 duchownych z Dachau. Tak jak tutaj niektórzy z nich zamordowani zostali w Dachau. Znali ich. A to jest list pasterski wydany przez arcybiskupa Ledochowskiego, który podejmował w Poznaniu wnuka rabina Rafała Cohena, Hermana Cohena, Augustyna Maria od Najświętszego Sakramentu. Ty wiesz, Przybył Herman Cohen do Poznania 12 kwietnia w 1868 roku, a potem tracił wzrok. Już wtedy był założony przez niego Karmel 16 lipca w 1866 roku. Kardynał Ledochowski i siostry zakonne karmelitanki były bardzo szczęśliwe. Miał przyjechać nasz Herman Cohen znowu do Poznania, ale niestety odszedł jako ofiara wojny prusko-francuskiej wywołana sfałszowaniem depeszy w Bad Ems. Tam, gdzie Herman Cohen nawrócił się mocą Eucharystii. I Bismarck się nawrócił. To były to czasy, kiedy był Jan Bosko, założyciel zakonu Salezjanów, z których tak wielu zostało zamęczonych. Bliski mi jest Jan Świerc, urodzony 29 kwietnia w 1877 roku na Śląsku. A ty wiesz, że przecież Matka Boska objawiła się w Gietrzwałdzie 27 czerwca w 1877 roku. Mówiła po polsku, ale to są tereny, gdzie ewangelizował biskup Bruno z Hamburga, brat Adolfa IV, pradziadka polskiej królowej. I tu jest list pasterski. Pan nasz ukazał jej dnia jednego 5 serc, które od jego odpadły serca i pozbawiły się samowolnie miłości świętej. Przedtem rzekł do niej: weź na się ten ciężar i przyjmij udział w goryczach mego serca. Wylewaj łzy boleści nad nieczułością tych serc. A ile serc odpadło od serca Jezusa? Ci biedni kapłani, którzy nie szanują mszy świętej trydenckiej, którzy odprawiają mszę na deskach, przecież to nie jest ofiara. A jak mogą zrozumieć, jeżeli ich prowadzą ludzie, którzy nie myślą o Bogu? Modlitwa podczas mszy świętej do serca Jezusowego. Panie Boże Wszechmogący, Przedwieczny, Najmilszy Ojcze, ofiarujemy Tobie baranka bez zmazy Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, który na tych ołtarzach miłosierdzia i pojednania Boga z człowiekiem przypomina nam, jak niegdyś wisząc w mękach na krzyżu ofiarował siebie za naród ludzki na górze Kalwarii. A na desce bez relikwii świętych. Czy Ty byś tak zrobił? Nawróć tutaj, żeby do wszystkich kościołów wróciła msza. Msza święta trydencka, jedyna, godna ofiary Chrystusa. Jezu, ufam Tobie. Jak Ci dziękować, Panie Boże? Dziękuję Ci również za wnuczkę króla Sobieskiego, Klaryskę. Nie poznała swojego dziadka, bo świętą Klaryską urodziła się w Brukseli. Teresa Kunegunda, moja przyjaciółka, urodziła się na Wawelu 4 marca. Ty potem też w jej rocznicy się urodziłeś. 1676 roku. A wiesz, że była koronowana w łonie mamy 2 lutego 1676 roku. A była to rocznica koronacji Ottona I i świętej Adelaidy 2 lutego 962 roku w Rzymie. Tutaj piękne jest intencji przy ofiarowaniu modlitw i odwiedzeń. Ofiaruję się, mój Boże, modlitwy i odwiedzenie świątyń Twoich, które czynić zamyślono w czasie tego świętego jubileuszu w jedności intencji, z którą podobne sprawy czynił w życiu swoim Chrystus. A to dla zadośćuczynienia sprawiedliwości Twojej i dla otrzymania łaski Twojej, do wskrzeszenia się do doskonałej, nieporządnej miłości rozkoszy cielesnych, dóbr doczesnych, próżności światowej, wielkiego o sobie samego rozumienia. Modlitwa w pierwszym kościele. Było to w kościołach w Poznaniu Modlitwa za podwyższenie Kościoła Świętego. Proszę Cię, dobrotliwy Boże, aby Kościół Twój katolicki uspokoić, pomnażać i bronić po wszystkim świecie raczył i poddał onemu wszystkiemu go wszystkie państwa, a w moc dał nam łaski Twojej, żebyśmy w pokoju żyjąc Ciebie, Boga w Trójcy Jedynego chwaląc na miłość Twoją sobie zarabiali, a w niej będąc aż do śmierci Ciebie, dobro jedyne nasze, po śmierci oglądali, z Tobą się wiecznie w niebie cieszyli, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. O nawrócenie do prawdziwej wiary wszystkich w błędach zostających, Wszechmocny, wieczny Boże, którego chcesz, abyśmy byli wszyscy zbawieni, nie chcesz, żeby któraś dusza zginęła, wejrzyj okiem miłosierdzia na ludzie zdradą czartowską zwiedzonym, aby swoją złość złożywczy, błądząc serca ich upamiętniły się i do prawdziwej Twojej wróciły jedności. Wykorzeń, Panie, z niej wszelkie błędy, a nawróć ich do świętej Matki Kościoła Katolickiego Apostolskiego. Amen. Jezu, ufam Tobie. Wincenty Kruczyński, słyszysz mnie, tak jak słyszą wszyscy męczennicy Dachau, gdzie tak wielokrotnie pielgrzymowałam, gdzie byłam świadkiem profanacji Eucharystii 28 kwietnia w 2019 roku w Karmelu Krwi Chrystusa. Była to rocznica jego założenia 28 kwietnia 1963 roku przez więźnia Dachau biskupa Neuhäuslera, który wyświęcił na diakona 29 października w 1950 roku Ratzingera, zwanego niemieckim papieżem B16. Była to rocznica, kiedy 29 października 1941 roku przywieziono do Dachau naszego księdza Józefa Woźniaka, który urodził się w Hamburgu, mieście wygnania i śmierci papieża Benedykta V, 7 lutego w 1913 roku. Wychowywał się w Ostrowie Wielkopolskim.
Został kapłanem, wyświęcił go kardynał Hlond w Poznaniu w 1939 roku. Jego pierwsza placówka był to Owińska, były klasztor cystersów. Był świadkiem wymordowania ponad 1000 więźniów 11 listopada 1939 roku. Potem trafił do fortu. Był świadkiem przemocy, bestialstwa. A najwięcej było kapłanów w Dachau. Zwolniony razem z wieloma, kiedy Amerykanie zamordowali 560 Niemców, tylko dlatego, że byli Niemcami. Pierwsza jego placówka od września 1945 roku był Hamburg, gdzie był duszpasterzem w 4 szpitalach i w 6 więzieniach. Pisał, jak to przykre jest, jak odwoził Polaków na cmentarz, skazanych przez Anglików na karę śmierci. Znalazł 1000 nazwisk, dla 600 postawił krzyże. Wrócił do Polski w 1946 roku. Duszpasterzem w Tulcach, w sanktuarium Matki Boskiej, Narodzenia Matki Boskiej, został 1 lipca 1961 roku. Do dnia dzisiejszego wspominany jest jako święty papież, jako święty kapłan. Także proszę Ciebie, wszystkich świętych, tutaj w tych lochach, gdzie byli więzieni, torturowani kapłani, o których zapomniano przed śmiercią. A często tak jak śmierć krzyżowa, jak Denkowski, któremu zapowiedziano tą śmierć w dniu, kiedy bombardowano Lübeck. Wszystko jest dobrze zorganizowane, ale tu już, Panie Boże, Twoją łaską pozwolisz, żeby się spełniła wola Twoja, Panie Boże. Dziękuję Ci za wszystkie łaski. Jezu Chryste, Synu Dawida, zlituj się nad nami. Prosimy. Dziękujemy.